Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Jest poranek, jak zaczynam tego vloga. Karim jeszcze śpi. No i co, ja sobie zrobiłem kawę, ponieważ to jest moja <laughs> tradycja o poranku. Chcę sobie tutaj wypić, zrobić śniadanie jakieś dla mnie i dla niego. Później będę musiał się zająć też pracą. No ale myślę, że zawsze coś fajnego tutaj pokażę w tym vlogu, czy też pomówię w jakimś ciekawym temacie. Dlatego serdecznie Was zapraszam. Przygotowałem nam śniadanie i tutaj jest oczywiście jajecznica, tradycyjnie ładnie pachnie wiejskie jaja, także będzie na pewno bardzo dobra. I co jeszcze? Zrobiłem taką, słuchajcie, na szybko taką sałatkę z pora. Po prostu pokroiłem go, dodałem troszkę majonezu, właściwie to jeszcze dodam musztardy, bo sobie zapomniałem. I mamy jeszcze tak do zjedzenia tutaj hummus, który zrobiła Anna wczoraj, także mamy taki hummus. Będę jeszcze tutaj kroił dla nas ser, który kupiłem u pani. Gdzie jest ten ser? Tutaj. To nie jest dekapry, czyli kozi taki i tu jest taki mały kawałek, resztka takiego sera, który Anna gdzieś tutaj kupiła w sklepiku z Sybiu koło nas. Także tak to jest. Coś jeszcze na śniadanie nam przygotuję? Nie wiem, zobaczymy. Może jak Karim wstanie, to będzie miał jeszcze jakieś tam życzenia, to mu coś jeszcze dam. Może jakąś paprykę pokroję, bo mamy też papryki takie do zjedzenia, tak świeże, więc to jest na razie przygotowane i będziemy sobie jedli. Ja czekam, aż on wstanie i zjem sobie w tym czasie. Dzień dobry, Piszku, mój mały kochany. Dzień dobry. Będziesz jadł śniadanie?
Kocham cię bardzo.
Też cię kocham bardzo. Będziesz jadł śniadanie?
Tak.
Tak? Będziesz jadł hummus? Będziesz jadł taki hummus?
Tak, taki fumus.
No. Taki hummus i jajecznicę zrobiłem. Ale co tak ci się ziewa? Przecież wyspałeś się. Co? Wyspałeś się? Jaki piszk wyspany.
Jestem zmęczona.
Jesteś zmęczony?
Sama kulka. Jola de kulkale.
Jest godzina do spania, tak?
Tak.
Nie, jest godzina do wstania. Trzeba żyć, zacząć nowy dzień, a nie spać. Ty byś przespał całe życie. Chodź, jemy śniadanie. Nie ziewaj. Co robię? Chcę ci tutaj nałożyć śniadanie, żebyś sobie zjadł. Damy mały talerzyk. Tobie jest to w sumie małe. To ja jestem szef kuchni, tak? Szef kuchni jestem. Patrz, tu masz jajko. Zjesz troszkę jajka. Jajko jest zdrowe, trzeba jeść dużo jajek, bo jajka są najlepsze. Także tutaj ci nałożymy.
Nu e fierbinte, e Călduț.
Patrz. Nie jest gorąco, tak? Chcesz sera takiego troszkę, czy nie?
Tak.
Tak? Ukroić ci takiego sera, tak?
Tak.
Tak?
E de capră.
Tak, ten jest kozi. Kapry. Kozi, no kozi. Co tutaj? Ukroimy troszkę. Będziesz jadł jeszcze humus. Nie, krowiego nie mamy. Nie ma krowiego sera. Nie ma. Jest tylko taki. Będzie dobry?
Będzie dobre i
<laughs> I pyszny, super. <laughs> Co my mother to odmienimy teraz słuchania piosenek. Idź się pobaw, ja muszę chwilę popracować. I jak zrobię, co mam zrobić, to pójdziemy na jakiś spacer, dobrze? Nie ma, że oglądanie, słuchanie teraz, żadnych telefonów, żadnych YouTube'ów, niczego, ok? Idź tam. <laughs> Ja sobie pracuję, a Karim tak zdjął sobie spodnie, bo mówi, że jest wiosna. A ja mu tłumaczę, że no jest prawie, że zima, nie wiosna, no ale zdjął sobie i też skarpetki i przyniósł taki odkurzacz zabawkowy i odkurza tutaj. Odkurzasz? Sprzątasz? Sprzątasz? Tak? No to sprzątaj. Czy nie sprzątasz? A co robisz? Ja już się trochę odrobiłem z moją pracą, także mam czas, żeby iść teraz w końcu z Karimem na spacer, ale chcę coś zrobić zabawnego teraz na początku tego odcinka. Oczywiście ci, którzy nie będą chcieli tego zrozumieć, to będą pisali durne komentarze. Ale tak, idę, bo Karim tam włączyłem mu chwilę świnkę Pepe, niech sobie po prostu ogląda, ale czas skończyć z tym i idziemy właśnie na spacer. I przekonacie się za chwilę, co ja mam zamiar zrobić, bo to będzie w temacie dzisiejszego odcinka. Tutaj widać mnie w lustrze, czy nie widać? Zobaczcie, mam tutaj rekwizyt. Jest tu miotła? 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 Proszę, idziemy, idziemy, idziemy na spacer, idziemy na spacer, idziemy na spacer, <laughs> idziemy na spacer, idziemy na spacer, idziemy, idziemy, chodź, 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 chodź. Będziemy lali dupsko? Będziemy lali dupsko? Nie ma, koniec. Koniec tutaj jakieś tu szczęki ganiające. Co to jest, Karim? Jakaś reklama się włączyła. Chodź, już, ubierać buty holandzkie, idziemy. Idziemy na spacer? Idziemy? Poszedł stąd, poszedł stąd, poszedł stąd. <laughs> Ja sobie robię, przecież bym cię nie uderzył. Chodź, idziemy, chodź. Powiedz to, bo widzowie mi nie uwierzą, co? Jeszcze raz?
Jeszcze.
<laughs> Jeszcze raz mam tak zrobić, jeszcze raz tak mam zrobić, jeszcze raz tak mam zrobić, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Jaki jesteś pisz! Chodź, ubieramy się ciepło, bo jest dzisiaj trochę zimno i idziemy na spacer, dobra? Wyszliśmy sobie właśnie na spacer z Karimem i on mnie zachęca do tego, żebyśmy biegli razem, tak? Biegniemy? Biegniemy? <laughs> Biegniemy. Jeszcze raz?
Lubisz biegać? Pobiegaj sobie, tak. Zmęczysz się trochę, to będziesz później spokojniejszy, będzie ci się lepiej spało, przewietrzysz się i w ogóle będzie lepiej. Mamy w ogóle, tak trochę bym powiedział, chłodno, bo jest 6 stopni, mimo słonka i tak dalej. A ta odczuwalna chyba jest jeszcze niższa niż te 6, bo jest rzeczywiście tak trochę zimno. Gdzie na barana? Chodź, idziemy tam. Nie na barana, jeszcze dopiero żeś wyszedł, musisz się zmęczyć, a nie na barana już byś chciał. Chodź tutaj, chodź. Tutaj chodź, chodź. Daj rękę, bo tu jest ulica, chodź. Chodź, mój mały piszku, chodź, idziemy. Idziemy na spacer, chodź tam na placyk zabaw trochę, dobra? Patrzysz, jak tam panowie pracują na górze? Budują, blok budują, wiesz, Karim? Chodź, idziemy. Tam panowie budują nowy blok na osiedlu. No chodźże, chodź, idziemy, Karim. <laughs> Co tak ten język wystawiasz? Jak krówka, co? Chodź. No idź tam troszkę na placyk zabaw, pobaw się trochę, Karim. Ta inscenizacja, którą zrobiłem dzisiaj w domu z miotłą, to miała na celu pokazanie, jaki był kiedyś rygor, jeśli chodzi o wychowanie dzieci, a jaki jest teraz. I chciałem o tym dzisiaj pomówić w tym dzisiejszym odcinku, ponieważ uważam, że to jest bardzo ważny temat. I oczywiście nie chodzi o to, żeby bić dziecko, absolutnie. Nie jestem zwolennikiem takich metod, ale przypomniała mi się taka reklama, ojciec prać, nie wiem, czy kojarzycie, i to było z proszkiem do prania, ale chyba tam było coś w tej reklamie takiego, że ten ojciec miał, nie wiem, to jakby bić kogoś czy coś, <laughs> nie wiem. Dajcie znać, jak ta reklama po prostu wyglądała. Ja chciałem nawiązać tutaj do tego wszystkiego, jak to wyglądało kiedyś, a jak to wygląda właśnie teraz w obecnych czasach. Nie chcesz iść na żadną huśtawkę nigdzie, tak będziesz sobie tutaj spacerował? No to jak ci tak jest dobrze, to spaceruj. I ja rzeczywiście widzę, że jest różnica niesamowita i trochę rzeczy zmierzyły w złym kierunku, jeśli chodzi o obecne czasy. Z racji tego, że jak ja widzę, przede wszystkim dzieci nie mają szacunku do rodziców w obecnych czasach, nie mają szacunku do nauczyciela. Kiedyś nauczyciel to był autorytet i nauczyciel mógł sobie na wiele rzeczy pozwolić, tak? Zbesztać po prostu ucznia w jakiś sposób. Ja już nie mówię o tych karach cielesnych, bo to jeszcze było takie, że linijką biło się w rękę, ale to było chyba jeszcze jak moi rodzice byli mali, więc to były lata gdzieś, nie wiem, 60. chyba, czy 50. No to wtedy takie rzeczy istniały. Teraz już nie, teraz to nauczyciel nie ma nic do powiedzenia, bo od razu przyjdzie niezadowolony rodzic, przyjdzie prokurator, kurator, znaczy się ten do szkoły i będą wtedy dopiero problemy z nauczycielem. Co?
Idziemy.
Gdzie idziemy? To chodź, idziemy, Karim, chodź. No to siadaj tu na huśtawkę, jak chcesz, siadaj. Huśtamy tutaj wysoko?
Wysoko? Wysoko? No to dobrze, <laughs> chodź, huśtamy. No mocno, mocno. O, poczekaj, bo mnie kopłeś, uważaj. Karim, chodź tędy idziemy. Chodź. Pójdziemy tędy jeszcze na spacer. Nie będziesz siedział na tej huśtawce długo, bo zamarzniesz tam. A w ruchu to zawsze inaczej niż tak siedząc. Kiedyś to w ogóle dzieci też takie były bardziej, bym powiedział, zaradne. A dzisiaj to jest takie wszystko takie lelum polelum. Dlatego ja staram się gdzieś te takie zachowania wzbudzać w Karimie. Jak nieraz pisaliście mi komentarze, tam niektórzy pisali, o, za dużo od niego wymagasz. Może. Ja powiedziałem i wtedy przyznałem, że może czasami za dużo od niego oczekuję, jak od dwulatka i tak dalej, ale jak go po prostu nie zachęcę do jakichś nawyków, do tego, żeby postępował w pewien sposób, to później będzie takie ciepłe kluchy. Ja nie chcę, żeby taki był, taki wiecie co, że niezaradny i żeby później nie umiał niczego zrobić i tak dalej, tak? Bo za niego wszystko zrobią rodzice. Bo zrobi tata, bo zrobi mama, bo posprząta, bo poda na talerzu, bo wszystko ten. Nie, no później wyrośnie taka kaleka życiowa, tak? W cudzysłowie, nie obrażając nikogo z jakimiś dysfunkcjami, ale taka jest prawda i taka jest teraz młodzież, taka jest też takie pokolenie, bardzo roszczeniowe takie te dzieciaki rosną. Daj mi iPhone'a, bo ja muszę mieć najnowszego, o, ten jest zły, bo ten nie jest pro i ten. Także ja myślę, że teraz te dzieci to są naprawdę jakaś masakra i tak jak mówię, nie mają tego szacunku do rodziców, nie mówią mamo, nie mówią tato, tylko mówią moja stara, mój stary, tak? Ja nigdy tak nie mówiłem na moich rodziców, aczkolwiek w szkole jak chodziłem do technikum, to moi koledzy tak mówili, a moi starzy, moi ten. To samo mi się nie podoba, jak ktoś ma partnera, partnerkę, żona, mąż i tak dalej i oni mówią na swojego właśnie, na swoją drugą połowę moja stara, mój stary. Kto to jest w ogóle stary? Kto to jest stara? Stara to może być, nie wiem, baba na placu targowym. Nie obrażając oczywiście tej starszej pani, ale tak się nie mówi. <laughs> Tak się nie mówi. Mnie to drażni, jak jest jak taka czerwona płachta na byka po prostu, jak słyszę, jak ktoś używa tego rodzaju stwierdzenia, czy wobec rodziców, czy wobec partnera, czy też partnerki. No i tak to jest właśnie też z dziećmi, którzy nadużywają takiej formy. A ty mówisz do mnie tata, tak? Mówisz do mnie tata? Tata, tak. <laughs> Chodź, mój mały piszku. W obecnych czasach dzieci też nie mają w ogóle takiej dyscypliny. Na wszystko im się pozwala. Bo to chce, bo tamto, bo on nie będzie tego jadł, bo to jest niedobre. Mnie rodzice jak zrobili kanapki, jak byłem mały i były z pomidorem, tata mi robił z szynką, na to takim dawał szczypiorek, tak, trochę posolił i ja to miałem zjeść, no bo mi takie zrobił, tak? I jak nie chciałem jeść, to po prostu To byłem głodny, to zjadłem później jak miałem ochotę. I ja teraz też, <laughs> Karim, co ty tutaj robisz? Pokaż, na co mi ten kamień? Co mam zrobić z tym kamieniem? I liścia? Kamień i liść? Co mam z tym zrobić? Kamienia zostaw tam, żebyśmy nie rzucili w jakiś samochód, a listka sobie weź i idziemy na spacer dalej, wiesz? No i wtedy ja musiałem zjeść to, co mi rodzice przygotowali i oczywiście ja to rozumiem i to było normalne. I ja teraz tak samo wymagam od Karima. Moja Anna mu zrobiła na przykład jakiś kuskus, bo on sobie powiedział, że on chce kuskus. Podziubał tego kuskusu. No dziękuję, Karimku, za listka. Podziubał ten kuskus, dwie łyżki zjadł, a zobaczył, że Anna je guacamole, to chciał od niej to guacamole i zjadł po prostu od niej. A ja nie dyskutuję z Karimem, co on chce zjeść. Dla mnie to nie podlega żadnej dyskusji. Ja to powiedziałem Anie w ogóle i mówię tak, on ma zjeść to, co mu się przygotuje i tyle. A jak nie, no to znaczy, że nie jest głodny i zje później, a nie będzie mi tu wybrzydzał, czy on ma zjeść to, czy będzie to i specjalne zamówienia jak w restauracji. No nie, biszku. Także tu trochę się różni ja i Jana. Jeszcze raz, czy już nie? <laughs> Nie kichnie? Już nie będzie kichania? Na zdrowie. Karim, chodź, idziemy. Gdzie są muchomory? Ja nie widzę muchomorów. Nie ma tu muchomorów. Muchomory są dobre, zdrowe, ale nie zbieramy na razie, bo nie ma tutaj nigdzie, wiesz? Tylko te czerwone, pamiętaj, czerwone, nie zielone. Zielone są trujące. Chodź, idziemy. Ja uważam, że miałem super dzieciństwo. To już nie wrócą te czasy. Te czasy to już, ja muszę powiedzieć, te dzieci są zgubione po prostu. Jeżeli rodzice nie pokażą im trochę tego życia takiego, jak mieli oni sami za moich czasów, no to te dzieci będą już takie w cudzysłowie upośledzone trochę, tak? Bo będą właśnie no takie, wiecie co, rozpieszczone, wszystko im dać, wszystko podać, wszystko za nie zrobić, nie zmęcz się, nie spoć się, bo to, bo tamto. Kiedyś ktoś mi napisał też komentarz, o, bo Karim tutaj biega tutaj po ulicy, no ale ja go po prostu pilnuję, tak? I wiadomo, że samego bym go tutaj nie zostawił, ale ja sobie przypominam, ja miałem 7 lat i chodziłem już sam do szkoły, do pierwszej klasy, klucz na szyję, idź chłopie do szkoły, wracasz, otwierasz sobie mieszkanie i siedzisz sam. I czekasz, aż mama przyjdzie pierwsza z pracy, tata przychodził później. I tak było. I tak wyglądało moje dzieciństwo i było super. I te zabawy, słuchajcie, na polu. Ja będę mówił na polu, bo jestem z Krakowa, nie będę udawał dworzanina, którym nie jestem. I tak bawiliśmy się, ganialiśmy po podwórku, na plantach, nad Wisłę. Jeździłem sam, 7 lat na rowerze jeździłem nad Wisłę. Także wtedy inaczej była. Teraz dziecko, weź tu, zostaw, nie, tu trzeba opiekunkę, tu to, tu tamto.
żeby samo nie poszło, bo jeszcze coś się stanie. Tacy są ludzie przewrażliwieni, a wcześniej nie było tego też przewrażliwienia. Ja myślę, że to też dużo się zmieniło, bo prawo się też zmieniło. Inaczej to było kiedyś postrzegane, jak były rodziny takie wielodzietne i oczywiście każdy przeżywał jakąś tam tragedię, jak się stało coś złego z dzieckiem, nie wiem, bo się utopiło w rzece, ale wtedy nie było takiej bardzo dużej odpowiedzialności prawnej za to. No, <laughs> Karim, zaraz będę miał odpowiedzialność, jak spadniesz z tego krawężnika. Tam. A teraz wiecie co, zmieniło się tak, że od razu to rodziców do więzienia, a reszta dzieci do domu dziecka, tak? No, więc pozmieniało się tak i dużo rzeczy zbłądziło w moim przekonaniu, dużo rzeczy jest nie tak, jak być powinno. Oczywiście wiadomo, że trzeba na dzieci uważać i robić wszystko, żeby, bo jak ktoś tu będzie chciał wyciągnąć z kontekstu, to wyciągnie zawsze moje słowa. Nie chodzi o to, żeby doprowadzić do tragedii i machnąć ręką, bo się dziecko utopiło w rzece. Nie to mam na myśli, ale chodzi o to, że no jakie było kiedyś też podejście, że wiecie co, na więcej się pozwalało i było trochę takiej wolności tym dzieciom się dawało. Raz, że one były później przez to takie zahartowane, nauczone trochę życia, co można, co nie można, bo sobie złamało rękę, no to złamało rękę, no to już więcej nie będzie skakać po stodole, na przykład tak jak tam na wsi jeździłem w Świętokrzyskie, to taki Adrian i on skoczył i później złamał sobie rękę, bo ze stodoły skoczył i mój dziadek go zawoził do Jędrzejowa, do szpitala, więc no tak to było, tak, więc no, trzeba się trochę nauczyć, życie musi nauczyć, życie musi zweryfikować pewne zachowania, no i to jak to wyglądało kiedyś, a jak wygląda teraz, to jest po prostu niebo a ziemia, jak to się mówi. No to jest duża przepaść. Jakiego masz listka tutaj? Pokaż, jaki jest listek. Taki listek? Powiedz listek.
Listek.
Listek, brawo, chodź. I wspomniałem, że ja chodziłem do szkoły sam, mając 7 lat i oczywiście Karima nie zostawię 2,5 latka, żeby sam chodził po ulicy, ale daję mu tego rodzaju gdzieś tam swobodę, obserwując go, żeby nie szedł cały czas za rękę, albo trzymał się spódnicy mamy, czy też chodził na barana. No kiedy może, to może, bo jest małym dzieckiem. No w tej chwili sobie usiadł tutaj i siedzi zadowolony. No co nie możesz? Wstawaj, wstawaj, wstawaj tutaj. Co nie możesz? Wywróciłeś się? Wywróciłeś się? Pokaż tu ucho, zakryjemy. Miał zimno w ucho i chodź, idziemy do domu. Bo już ci śpik wisi. <laughs> Chodź, idziemy do domu. Chodź, Karim, idziemy do domu, chodź.
Słyszysz? Piszku, co chcesz, na barana? Na barana chcesz? A co ja z tego będę miał?
Ja.
No co ja? <laughs> Co ja z tego będę miał? Taki buziak? Tak? I przytulanka? Ojej, no to chodź, kupiłeś mnie tym. <laughs> No to tak idziemy na barana, Karim? Tak jest wygodnie, dobrze? Ja tu mówię, żeby nie nosić cię na barana, ale powiedziałem, że od czasu do czasu, tak? No, ale też, żeby dziecko miało taką swobodę, żeby... Wiecie, o co chodzi, no. Kiedy ma mieć dzieciństwo, to ma mieć dzieciństwo, ale właśnie, jakie ja miałem to dzieciństwo jako dziecko, tak, że chodziło się cały czas, zabawy, nie było tych śmiesznych telefonów, tego scrollowania w tych TikTokach podłych, w tych Facebookach, w tym wszystkim. To takie, ja już nie chcę mówić słów takich ten, ale to wiecie, o co chodzi. No to było takie całkiem inaczej, całkiem inaczej, całkiem inne aktywności i od rana do wieczora i tylko się czekało, żeby wyjść na podwórko, żeby pobiegać, żeby się spotkać ze wszystkimi. Zabawy w lesie, w podchody, jakieś chowanego cały czas i ten, a teraz dziecko, tak jak mówię, tam do sąsiedzi w Świętokrzyskim, tam gdzie mamy domek, oni nie chcą jeździć, nie chcieli jeździć, bo nie mieli internetu, założył im ojciec internet, no to dalej nie chcą, bo wolą siedzieć w mieście w Sosnowcu. Takie jaja. Chodź, Karim, bo już tutaj na drugą stronę i czas do domów. Zobacz, Karim, musisz tutaj zejść, bo byłyby hece, jakbyśmy wchodzili, bo <laughs> kiedyś głową uderzyłeś, bo jesteś na tyle wysoko na barana, żebyś głową uderzył tutaj w te drzwi, bo tam jest takie, słuchaj, ten, no metalowa taka ten, barierka. Brakuje mi czasem słów. Chodź, idziemy już. Miejsce puste po białym Julu, ani śladu, tak. Powiem wam, nie brakuje mi jakoś tego samochodu, jakoś tak... Tak normalnie się czuję, tak. Boję się tylko, że zapomnę, jak się jeździ, ale chyba tego się nie zapomina. Jak przejechałem już tyle kilometrów w swoim życiu, tyle razy ta trasa Rumunia, Polska, Polska, Rumunia i tak dalej. Więc raczej nie zapomnę, jak się jeździ. Chodź, Karim, idziemy już, dobrze? Idziesz, Karim? Gdzie tam idziesz? Drzwi, zamkuj się, wiatr trzasnął drzwiami tam. Chodź, idziemy. Chodź, bo trzeba zobaczyć, co w pracy. Może zjemy jakiś obiad za chwilę też. Mamy 12:20 jest. Chodź. Idzie sam Piszk po schodach, <laughs> idzie po schodach, sam idzie, no. Tak, mamy być cicho, żeby nie obudzić Dzidziusia. Dzidziuś tam śpi. No chyba tak, chodź. Karim idzie i sobie śpiewa. Chodź, idziemy, chodź, idziemy, bo czas już iść do domu. Idziesz tam, Piszku? Chodź tutaj. Chodź, czekam na ciebie, szybciej.
Chodź, chodź, zrobisz mi kawę? Chcesz mi robić kawę? Proszę, to nie jest bransoletka, to jest taka gumka, recepturka tak zwana.
Mam
Proszę tu wciskać ekspres. Tu, tym przyciskiem, no. Dobrze. Ja sobie tu ustawię więcej kawy, więcej wody i wciśniesz zaraz start, dobra? Jak weźmiesz start, to wezmę mleko z lodówki. Wciśnij start tutaj. No brawo. Niech się robi kawa, a ja biorę mleko Karim z lodówki. Tutaj mamy mleko i proszę bardzo, jest mleko prawdziwe. Nie roślinne, tylko prawdziwe 3,5% i w szklanej butelce. Specjalnie takie kupiłem. 10 lejów, czyli 9 zł takie mleko kosztuje u nas. To jest kukurydza. Kukurydza to jest, tak? Kukurydza? Ale połóż tą kukurydzę, co ja mam z nią zrobić? Tu ją kładziemy, co ja mam zrobić z tą kukurydzą, Karim?
A?
Będzie dobra kawa? Pachnie? Jak pachnie ładnie? No uważaj, tak, uważaj, uważaj. Uważaj, mój mały piszku, mój mały piszku. Tutaj na krzesło kawa się zrobiła i możemy nalać mleka teraz, tak? Karim będzie nalewał?
Ja chcę dużo.
No ale to dużo, no. Nie, że dużo, tylko tyle, ile ma być, dobrze. Jak to się mówi po szwedzku, lagom, lagom, <laughs> lagom, czyli tyle, ile ma być, tak po szwedzku, tak?
Dobrze.
Chodź. Mleko z powrotem do lodówki. Nie jak pan gotuje, bo ty byś chciał oglądać ten Wilderness Cooking, nie. Później jak się wyśpisz, wiesz, i to wtedy może włączymy. Krzesło dajemy z powrotem, Karim, a ja sobie będę popijał moją kawkę. Nie, że Pepe, nie ma Pepy, teraz idziesz się bawić trochę samemu, a ja pracuję. Gdzie sobie dałeś tą naklejkę? Dobrze, że nie na tyłek, tak? Tylko na czoło? <laughs> Będziemy jedli zupę zaraz. Tutaj grzejemy zupę, będzie Karim jadł, a ja zjem sobie później. Tak, później, bo ja nie jestem na razie głodny. Ja jeszcze dojem resztkę makaronu później, a zupa zostanie jeszcze też na wieczór. Będę mógł sobie zjeść z moją ostrą papryczką, którą kupiłem na placu, ponieważ bardzo lubię te ostre, ostre, bardzo ostre papryczki, takie bardzo ostre.
Bardzo ostre?
Karim nie będzie jadł z ostrą papryczką, nie. Nie, nie, nie.
Nie. Nie pentutinę.
To nie jest dla ciebie, nie. <laughs> Proszę bardzo, śpi mój mały piszk.
Sewie.
Zasnął przed momentem, no może 15 minut temu jakieś. Także niech on sobie odpoczywa. Ja sobie przyniosłem tutaj laptopa, także będę siedział koło niego i sobie tutaj na spokojnie pracował. A on niech śpi. Zobaczcie, wygląda słodko czy nie? Napiszcie w komentarzu. <laughs> Jaki mój mały Piszk.
I ja już jestem po pracy, skończyłem właśnie. Wyszedłem sobie na spacer, żeby nagrać zakończenie tego dzisiejszego vloga. Anna została właśnie z Karimem, ponieważ już wróciła z kolei ona ze swojej pracy. No i mam nadzieję, że Wam się podobało, jak spędzaliśmy czas, byliśmy na spacerze, że temat Was zainteresował, że był w jakiś sposób ciekawy, jeśli chodzi o wychowanie dzieci, jak to było kiedyś, jak jest teraz, jak jest z tym szacunkiem właśnie, czy to do rodziców, czy do nauczycieli, o czym powiedziałem w dzisiejszym vlogu, czy ogólnie do wszystkich, tak, bo teraz wiecie, dzieci tak się zachowują, jak widać, ale to już powiedziałem w tym dzisiejszym vlogu, nie będę do tego wszystkiego wracał i się z tym powtarzał. Wy natomiast możecie, jeżeli macie taką ochotę oczywiście, dać wyraz waszych opinii w komentarzach. Subskrybujcie nasz rodzinny kanał MoraUlv Family. Udostępniajcie te filmy, żeby się niosły w otchłaniach YouTube'a. No i zostawiajcie też łapki w górę, będzie mi bardzo miło. Widzimy się w następnym vlogmasie grudniowym. Także do zobaczenia już jutro. Trzymajcie się zdrowo. Pa, pa.